Cześć!
Cześć!
Z tej strony ekipa przy planszy.
W ostatnim odcinku, co nam wpadło w ręce w tym roku.
W tym roku. Dokładnie.
Bo nie będziemy nagrywać w sumie za tydzień, ponieważ święta i skończą się święta. My wrócimy do domu i w sumie nie będzie co nagrywać, bo nic nam nie wpadnie w ręce. To już wiemy.
Tak, a w nic też nie będziemy pewnie za bardzo grali. Chcemy ten czas spędzić ze swoimi rodzinami, więc tak naprawdę no nie będzie pewnie na to ani przestrzeni, a damy wam też odpocząć od nas. Co prawda w święta będzie jeden, jeden odcinek, więc po tym będziecie mieli jeszcze odcinek w święta, ale co nam wpadło w ręce w przyszłym tygodniu nie będzie, więc będziemy widzieć się w nowym roku.
W tym odcinku też nam zbyt wiele nie wpadło w ręce. Możemy bardziej powiedzieć, że nam wpadły znajome w ręce i, i gierki, czyli Gosia.
Mhm. Wpadły, wpadły nam w, w znajome w łokieć.
Małgosia, którą, którą już znacie z naszych filmów, bo często o niej wspominamy o tym, co ciekawego przywozi. A też ją możecie znać, bo ostatnio została gwiazdą po prostu planszówkowej <laughs> palestry. Bo to Małgosia, która pokazywała planszówkowy ranking gier z kawą i herbatą w tle.
Mhm.
I Gambit podsumował, że to bardzo świetny, bardzo dobry, bardzo dobra topka.
Że, że to dobra topka.
Małgosia u nas była razem z Karoliną, Wel Łokieć. Przywiozła przede wszystkim gierkę, w którą już chcieliśmy od dłuższego czasu zagrać, czyli Reef Project. Zagraliśmy w tę grę, to jest gra od Board and Dice i w Polsce nie wiadomo, czy się pojawi, ale myślimy, że tak, no bo to raczej pewnie Rebel przywłaszczy. Fajnie właśnie by było, bo zagraliśmy w czwórkę, mimo tego, że nasz stół no nie jest zbyt pokaźnych rozmiarów i trochę na, na początku było ciężko i tak niektóre elementy były na granicy stołu i kanapy.
Mhm.
Natomiast zagraliśmy. Bardzo, bardzo mi się podobało. Jestem naprawdę pod dużym wrażeniem, bo jednak jak ktoś do nas przychodzi, to ja z reguły nie mam ochoty na takie duże tytuły. A w duże zazwyczaj jednak gram sam z Piotrkiem, bo to właśnie jest ta logistyka, to rozkładanie, to tłumaczenie, tym bardziej jak dziewczyny już grały, teraz nam trzeba wyjaśnić. Tutaj jeszcze wiecie, jeszcze pies jest absorbujący, który czegoś potrzebuje, więc trzeba na chwilę coś po prostu robić innego.
Mhm.
Więc zawsze to jest takie duże przedsięwzięcie, ale tutaj to szło dość sprawnie. Tych akcji w tej grze nie ma zbyt dużo i mi się ta gra naprawdę bardzo podobała. Ona była taka, nie że złożona, tylko była jakby dużo było fajnych decyzji. Bo z jednej strony były te karty, z drugiej strony były te wyspy. Dużo się działo na tej naszej planszetce gracza, gdzie mieliśmy ściąganie tych bojek.
Bojek. Mhm.
Plus musieliśmy oczywiście mieć zasoby. Te zasoby szły sobie suwaczkami do góry, ale trzeba było te bojki najpierw pościągać. Więc dużo akcji wynikało jedna z drugiej, ale najpierw trzeba było zrobić inną akcję, aby móc wykonać kolejną akcję. Więc takie fajne to było takie zazębianie się. No i plus właśnie to, że mogliśmy fajnie wykorzystywać te karty, czyli zależało nam na tych kartach, żeby te karty móc zagrywać po konkretnym dopłynięciu naszym stateczkiem w konkretną wysepkę.
Z drugiej strony płynięcie na wysepki też było jednak fajnie rozwiązane, bo te bojki zapewniały nam to, że mogliśmy płynąć za darmo. Nawet jeżeli były całe trasy zajęte przez innych graczy, to również mogliśmy płynąć za darmo. Nie musieliśmy wydawać energii.
Mhm.
Fajnie to wszystko jakby ze sobą po prostu współgrało.
W sensie mi się na pewno podobało to, że ta gra nie miała skomplikowanych zasad, bo tak naprawdę opcjonalnie mogliśmy zrzucić bojkę, jeżeli mieliśmy ją w swoich zasobach wcześniej ściągniętą już z torów zasobów. No i jeżeli oczywiście było nas stać, bo za bojki musieliśmy płacić energią, w zależności od tego, na jaką trasę, na jakie połączenie chcemy tę bojkę wyrzucić. A potem następnie mogliśmy płynąć na wyspę, na wyspę, na którą dopływaliśmy, odpływa, odpalaliśmy akcje, które były do tej wyspy przypisane. No i tam były po prostu akcje takie podstawowe, czy przesuwanie się nurkiem, przesuwanie się na torze mikroskopu, zdobywanie kart. Wiecie, no wiele takich po prostu podstawowych akcji, jak to w grach euro bywa. Ale mi się podobało to, że... Bo ciężko mi to teraz powiedzieć, co ja chcę dokładnie powiedzieć.
No właśnie, chcę powiedzieć.
Bardziej chcia... chcę powiedzieć o tym, że czułem się trochę na początku taki zagubiony, bo ja robiłem zdjęcia, tu z Diorkiem coś latałem i wiecie, tak Gosia tłumaczyła, ja tak kątem ucha słuchałem i myślałem, że nie będę wiedział, o co chodzi. Ja na początku nie chciałem zrzucać tych bojek, bo mi w ogóle nic nie pasowało. Ja się uznałem, że ja będę naukowcem, więc szedłem w mikroskop, bardzo mocno mikroskop, zdobywałem sobie po prostu karty, żeby móc później je zagrywać do tych konkretnych jakby akcji, tak jak Marcin powiedział, dopływamy do konkretnej wyspy, możemy zagrać konkretną kartę odpowiadającą y, danej wyspie. Ja się bardzo na tym skupiłem. Chciałem też zbierać śmieci, bo też dla, mi się ta akcja bardzo podobała, ponieważ śmieci dawały nam dodatkowe akcje, gdy je zużyliśmy, ale jak ich nie zużyliśmy, nie skorzystaliśmy z tych dodatkowych akcji, to dały nam dodatkowe punkty na koniec gry.
Mhm. Na koniec gry.
I szczerze, cały czas byłem na końcu w punktacji, a okazało się, że wygrałem jednym punktem z Gosią.
Mhm.
Byłem na pierwszym miejscu, tym jednym punktem wygrałem, bo dużo śmieci nazbierałem, których nie wykorzystałem, więc fajnie to było taki twist na koniec gry, że tak naprawdę okej, może nie będę teraz z tego korzystał, może będę kombinował jakoś z tym płynięciem po tych wyspach, trochę mi się przedłuży może a, moja akcja, ale pozdobywam trochę tych śmieci, żeby później na koniec rzucić, że mam nagle dwadzieścia punktów ze śmieci.
No i bądź co bądź właśnie jakby sama ta mechanika, ta tematyka może bardziej gry, czyli właśnie zbieranie śmieci w grze planszowej, po to, aby chronić po prostu ocean i rafę koralową i zwierzęta, które tam żyją, no to jednak jest no, takie trochę na czasie, tak? W sensie, że jednak ekologia jest...
No mi się to bardzo tematy, mi się to bardzo tematycznie podobało, mi się bardzo tematycznie to podobało, jakby czułem to, co my robimy, w sensie te akcje, które my robimy, jakby mogłem poczuć trochę rzeczywiście klimatycznie tego, co możemy zrobić i co naukowcy robią, jakby chroniąc rafę koralową. Mimo że to był eurosuchar, to czułem, że rzeczywiście chronimy tę rafę.
Mhm.
Że na, chociaż na początku myślałem, że te bojki zrzucania to są takie bojki pływające po wodzie, dopiero później się zorientowałem, że to są takie specjalne struktury, na których odbudowuje się rafa koralowa. Musiałem, yy, wiecie, wy, wyłączyłem się chyba na początku.
I to też mi się podobało właśnie z tymi bojkami, że właśnie podczas sytuacji takiej, kiedy z każdej strony otoczyliśmy wyspę przynajmniej jedną bojką gracza, No to mieliśmy nagle jakby zatrzymanie gry, było po prostu punktowanie, sprawdzanie tego, kto zgarnia punkty, a dodatkowo te same bojki na koniec gry dały nam jeszcze punkty pomnożone przez liczbę rekinów.
Mhm.
Rekiny.
To były rekiny, ale to nie były pomnożone razy liczby rekinów, tylko to było, jak masz najwięcej, to dostajesz dwa punkty za rekina.
Ale liczbę rekinów.
A potem jak były tam dwa rekiny, to dostajesz na przykład cztery punkty, bądź jak trzy, to sześć punktów.
Tak, tak, tak.
No.
No, że jakby punkty zależne od miejsca mnożymy za liczbę rekinów, którą odkryliśmy poprzez zgarnięcie śmieci z konkretnego pola.
Punkty pom... tak. Ilość rekinów. Tak.
Więc no to było, to było spoko też, nie? Więc fajnie, fajnie. Ja bym z przyjemnością zagrał ponownie w to.
Tak. Ja w ogóle się zastanawiam, jak to będzie działało na dwie osoby. Bo jednak wydaje mi się, że tam jest druga strona planszy.
Mhm.
Pewnie mniej wysp się rozkłada. Pewnie są jakieś blokady. No bo jakbyśmy mogli mieć...
Tam były elementy też właśnie, na przykład na kartach też były informacje, że na przykład jest ich po prostu ich mniej, bo tam były, w, w rogu chyba było trzy.
No musiałoby być, więc jakby ciężko mi ocenić, jak to działa na dwie osoby, ale ja bym z chęcią chciał spróbować zagrać w to jeszcze raz.
Tak.
Bo naprawdę ta gra była przyjemna, ona nie... Ona... To było średniej ciężkości euro, bo dla graczy, którzy rzeczywiście nie grają w planszówki, to może wydawać się skomplikowane, bo dużo tych akcji jest. To była taka przyjemna gra. Taka, że my jak żeśmy grali, to bawiliśmy się przy tym świetnie i nie było takiego spięcia. Wydaje mi się, że jakbyśmy grali na przykład w Nieświadomy Umysł, to nie moglibyśmy sobie pożartować przy stole.
Ej, a może to Bartek wyda?
No może.
O, też się zgadzasz, nie?
Może. Może nie tylko Rebel. Tak powiedziałeś o Rebelu, a...
Bo jak powiedziałeś, bo jak powiedziałeś właśnie o ciężkiej, yy, w sensie o średniej ciężkości grze, to ona właśnie dla mnie jest takim podobnym jak właśnie Wiatrakowo.
Jak wiatrakowo, no.
Taki, że przyjemnie się gra, ale z drugiej strony fajnie się te punkty zgarnia, nie?
Tak. To jest naprawdę udana gra. Mi się bardzo ona podoba.
Potem kolejna gra, w którą graliśmy z dziewczynami, już mi się nie podobała za bardzo.
To było Remember Our Trip. Pamię- tak.
Widzisz, a ja nie pamiętam nawet tego tripu.
No. Z założenia była fajna, bo wiecie, znowu gra abstrakcyjna, układanie jakichś kafelków na planszetce plus dokładanie swoich żetonów na swoją planszetkę, jakby odtwarzanie swojej podróży, bo musieliśmy się, ja, ja bym dołożył tutaj takie trochę inną tam, po prostu wcielamy się, pewnie każdy z was oglądał Kac Vegas i oni tam obudzili się w środku, obudzili się rano z tygrysem i nie wiedzieli, o co chodzi, ktoś zaginął, ktoś nie miał palca z tatuażem na twarzy i tak dalej.
Ej, obejrzałbym to jeszcze raz.
Po, po, pokręciłem wszystkie części razem, ale budzimy się i chuj, nie wiemy, co się wydarzyło.
Tak, pokręciłem wszystkie.
I tu było dokładnie to samo. Też spędziliśmy gdzieś <laughs> dzień w Kyoto czy tam w Tokio i nagle się okazuje, że my nie pamiętamy, gdzie był hotel, gdzie był park, gdzie były restauracje, co robiliśmy i tak dalej.
No.
I naszym zadaniem jest sobie to przypomnieć. Gra trwa dwanaście rund. dwanaście rund, ponieważ dwanaście kart mamy, które wykładamy na środek stołu. W każdej rundzie każdy z graczy ma jedną turę, ponieważ wybiera żetony, które może dołożyć do swojej planszetki. Karta określa nam, w jakiej formie musimy te żetony dołożyć. Czy będą po ukosie, czy pionowo, czy poziomo, czy w jakimś formie kwadratu i tak dalej. Dobieramy żetony w ilości takiej, jakie nam karta wylosuje. Mogą być dwa, mogą być trzy. Na tych żetonach jest hotel, jest park, jest restauracja, jest sklep i jest specjalna atrakcja. I teraz, jak my zdobywamy te żetony, takie okrągłe, dokładamy je do swojej planszetki. Tu pamiętam, że był park. Jeżeli zrobimy to jako pierwsi, zablokujemy kształt parku jako pierwsi na swojej planszetce, czyli odwrócimy te żetony na drugą stronę, to żeton parku, taki poliamino, będziemy dokładać na planszetkę główną. Za to będziemy zdobywać punkty. I teraz, jeżeli ktoś będzie też punktował za park na swojej planszetce i on będzie się zgadzał z parkiem na planszy głównej, dostanie za to dodatkowe punkty, a nie tylko te, które odwróci tutaj.
Inny gracz. Nawet tylko jeśli część tego parku się będzie zgadzała, no to jeżeli się pokrywa.
Tak. No. Ale to było bez emocji.
No.
To było bez emocji. Fajnie, zagraliśmy, ale było takie mlem.
No tak, w sensie jakby coś innego, ale...
Ale nic nowego. Niby tak właśnie. Niby ja wiem, że miał być twist z tym, że odtwarzamy to i coś tam. Marcin jak zaczął, jak Gosia nam zaczęła tłumaczyć i że musimy coś odtworzyć, coś tam, to Marcin mówi, czy to jest gra dedukcyjna. No bo na grę dedukcyjną to by było już super. Jakbyśmy mieli wydedukować, co gdzie się znajduje, albo jakoś, nie?
Mhm.
A tutaj nic nie dedukujemy, tu po prostu zagrywamy te kafelki i tyle. No jedynym utrudnieniem może być to, że nieraz ten kształt nie pasuje nam do tego, co chcemy ułożyć u siebie.
Albo że ktoś nam zgarnie już kształt, który na przykład my chcieliśmy.
W sensie kształt na środek, no.
Ten główny, tak, no.
Jakby tyle, jakby nic więcej, bez emocji. Czy polecam? Nie polecam.
Ale potem zagraliśmy jeszcze z dziewczynami w gierkę, którą my kochamy, River Valley Glassworks. Pokazaliśmy Karolinie, no bo Gosia już grała wcześniej na B G A, ale też Gosia grała pierwszy raz wersję fizyczną, no i się bardzo mi spodobała ta wersja, yy, Gosi wersja fizyczna, Karolinie się spodobała w ogóle ta gierka.
Mhm. Ale nie mam do tej gry zastrzeżeń.
No tak.
Ja nie mam do tej gry zastrzeżeń. Ja wiem, że gracz, który oczekuje dużo od gier abstrakcyjnych, że to będzie taki mózgożer, jak na przykład, nie wiem, Azul Ogrody Królowej, to to jest, słuchajcie, gierka takie hajla bajla.
Mhm.
Tam się, tam nie ma za bardzo co tam, nawet jak przegrasz, to się nawet ciężko zdenerwować, bo zaraz zagrasz drugi raz i możesz wygrać. To jest tak przyjemne, tak relaksujące, że ja mogę do tej gry wracać zawsze. Mogę się obudzić i jeżeli Marcin powie, czy w coś gramy i czy gramy w River Valley Glassworks, to ja zagram zawsze. A nie są takie gry, które zawsze zagram.
Jedziemy do Japonii, zagraliśmy sobie wersję i fizyczną, ale też wersję później na B G A, żeby porównać, jak to funkcjonuje w wersji cyfrowej.
Mhm.
Jest to karcianka, karcianka, w której będziemy po prostu zagrywać sobie karty, przekazywać kolejne karty naszym współgraczom. No my graliśmy w dwójkę, więc jakby nie było tej, tej różnicy w zmianie kierunku ruchu tych kart. Jest trzynaście rund i mamy jakby to podzielone na, na takie właśnie jakby trzy bloki. Mamy informację o tym na tej naszej planszetce gracza, takiej z całą, z całą rundą, co będziemy po kolei wykonywać. Dobieramy jedną kartę, zagrywamy kartę, przekazujemy kartę. To chyba dobieramy dwie karty.
Dobieramy zawsze dwie karty z Kyoto i z Tokio. Zagrywamy jedną i drugą przekazujemy.
Tak, a później w kolejnej jakby części gry na przykład będzie sytuacja taka, że, po, że dobieramy po dwie karty z dwóch stosów.
Zagrywamy dwie karty, dwie przekazujemy.
Dobieramy te, które przekazaliśmy, nie, zdobie, nie, z, do, nie dobieramy nowych, tylko te, które ktoś nam dał.
Stosów. Tak. Karty mamy podzielone na trzy kolory. Na różowe, niebieskie oraz żółte. Jedne odpowiadają Kyoto, jedne odpowiadają Tokio, a żółte są takie, które na koniec musimy ustalić, jaka to jest konkretna wyspa Japonii. Dodatkowo mamy na kartach symbole. Symbole są powiązane jakby z życiem rzeczywiście w Japonii i jakby na tych, na tych symbolach nam będzie najbardziej zależało. No bo te symbole będziemy, będą nam po prostu dawały konkretne punkty na koniec gry. Te symbole będą nam dawały konkretne zdolności w trakcie gry, jeżeli zagramy konkretną liczbę symboli na trzech zagranych kartach. Jeszcze dodatkowo, jeżeli chodzi o te karty i te główne ich kolory, czyli ten niebieski, różowy i ten żółty, to będzie miało znaczenie do tego, czy będziemy musieli przemieszczać się pociągiem między właśnie wyspami Japonii. To dziwne, że się przenosimy wyspami, w sensie pociągiem.
To między wyspami, między miastami. Przecież Kyoto i Tokio to są miasta, a nie wyspy. Czemu wyspami?
Tak?
No Honshu to jest wyspa jakaś.
A, Honshu, Shikoku, tak, dobra.
Honshu. No. Między Tokio a, a Kyoto to są dwa miasta.
Tak. No i tak naprawdę jak będziemy sobie zagrywać konkretną kartę do konkretnej kolumny, będzie informacja o tym, czy będziemy na przykład coś, w sensie zdobywamy jakby te symbole natychmiastowe, które dają nam tylko to, że w konkretnej kolumnie będziemy mieli konkretną liczbę symboli. Kartę możemy wsuwać pod spód, możemy ją nakładać na inne karty, możemy ją między karty wkładać. To jest ważne, ponieważ tylko karta, która będzie na dole konkretnej kolumny, na koniec rozgrywki da nam konkretne punkty za to, czy spełnimy konkretny cel punktowania na tej karcie.
Mhm.
To jest też ważne, w którym miejscu zagramy tę kartę w konkretnej kolumnie, no bo my odpalamy kolumnę od lewej do prawej.
Trzeba go wypuścić, przepraszam. Łazi po wszystkich tych foliówkach dookoła.
Będziemy na koniec jakby lecieć od lewej do prawej, więc to od nas zależy, jak te karty sobie poukładamy, no ale tak przy okazji, żeby w trakcie rozgrywki mieć dodatkowe te um, bonusy za symbole w konkretnej kolumnie, no bo jeżeli będziemy odpalać je od lewej do prawej, no to pierwsza karta, którą odpalamy, odnosi się do całej pierwszej kolumny i symboli, które zdobędziemy. Natomiast na przykład już kolumna, nie wiem, numer cztery odpala się do wszystkich symboli, które do tej pory odkryliśmy we wszystkich poprzednich kolumnach.
Mhm.
Więc to będzie ważne i to będzie miało duże znaczenie. Piotrek po grze, jak to Piotrek?
Z opisu i z tego, jak to przedstawiłeś, gra powinna mi się spodobać. Bo to jest znowu zagrywanie kart, na których mamy symbole, które musimy zbierać, żeby zdobyć za nie punkty na koniec gry. Niestety gra nie, nie wpasowała się w ogóle w moje gusta planszówkowe, mimo że z założenia wydawała mi się, że będzie y, taką grą, która mi się spodoba. Powiem wam szczerze, że ciężko mi powiedzieć dlaczego. Dlaczego tu mam taki? To nawet nie jest, nie chodzi o to, czy ja w tą grę przegrałem, czy nie, bo to nie, to nie zawsze jakby w, y, Tak to działa. Tutaj mam wrażenie, że ta gra przez ilość kart, na każdej karcie są cele do spełnienia. Tych kart jest mnóstwo. Tak naprawdę dobierając te karty nie mamy zbyt dużego wyboru, ponieważ dobieram dwie karty na ręce, jedną decyduję, którą zagrywam i drugą odrzucam. Ja nie jestem teraz w stanie wywnioskować, co ja będę zbierał na początku gry. I przez to ja byłem taki za, zadżumiony trochę. No bo ja nie wiedziałem, co ja mam robić. To mnie już zaczęło irytować. Że ja nie mogłem sobie opracować jakiegoś planu, bo jak opracowałem sobie plan, że uznałem, to będzie ta karta, którą będę chciał punktować, to okazało się, że ani jednego takiego symbolu nie zdobyłem, którego mógłbym zagrać wcześniej. Nie miałem pociągu, który mógłbym położyć później, żeby zmieniać te wyspy, bo okazuje się, że nie tylko tak jak na początku Marcin mi wytłumaczył, że jeżeli zagram niebieską kartę na różową albo różową na niebieską, to wtedy muszę. Tylko jeżeli kolumny się też nie zgadzają, czyli jak na przykład kolumnę mam niebieską, a następna jest różowa, to znaczy, że muszę położyć tam pociąg, bo musiałem pojechać gdzieś do następnego miasta. To ma sens teraz, że rzeczywiście, bo to jest trasa poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota.
To jest trasa.
No nie wiem. No dla mnie po prostu ilość Ilość rzeczy, które można tam zrobić, warunki, które są punktowane oraz duża losowość w tym, w jaki sposób my te karty dobieramy i nie mamy na to wpływu, zabrała mi totalną przyjemność tej rozgrywki.
Mi się podobało.
I mi się nie podoba.
Na B G A mi się również podobało.
Na B G A również mi się nie podoba.
Plus fajne ciekawostki o Japonii na kartach.
Fajne ciekawostki o Japonii.
W instrukcji również się takie znajdują. Ja lubię takie trochę też edukacyjne rzeczy, które nam mogą się spodobać. Wiadomo, że jakby na początku bardziej czytaliśmy niż później w trakcie rozgrywki, kiedy nam na symbolach zależało, ale fajnie można rzeczywiście się, się czegoś fajnego dowiedzieć.
No.
Przy okazji jest coś napisanego po japońsku, jest y, transkrypcja fonetyczna, więc bardzo fajnie, że możemy trochę też zaczerpnąć takiej tej wschodniej, wschodniej wiedzy i wschodniej kultury.
No. Dla mnie ta gra już później, jak chciałem spełniać te cele i tak dalej, to, to, to totalnie pominąłem to, co na tych kartach jest napisane. I rzeczywiście już później byłem tylko skupiony na tym, żeby te symbole zbierać, których nie dało mi się uzbierać tak, jakbym chciał i już mnie to bardzo denerwowało. Doceniam. Ale dalej podtrzymuję to, że te grafiki też mi się za bardzo nie widzą. W sensie widziałem duże różnice między tymi kartami, dużą rozbieżność, jeżeli chodzi o y, taki styl. A generalnie, no nie wiem, no nie wiem, no jakby widzicie, widzicie mamy dwa różne, dwie różne opinie i to takie bardzo skrajne, w sensie nie wiem, z czego to wynika, że ta gra mi aż tak mocno jakby nie podeszła. To tak po, pół na pół polecamy. No to jest ta, ta właśnie taka gra, że na przykład jak Marcin by chciał, żebyśmy w to zagrali, to nie wiem, czy bym chciał. Bo ja się denerwowałem przy tym, przy, irytowałem się przy tym.
Szukam kompana do rozgrywki.
To mi się do mnie pasuje.
No bo Piotrek jest po prostu taką starą marudą.
Nie, po prostu jestem szczery. Co będę owijał w bawełnę, że jak to gra mi się nie podobała, ja będę tutaj pierdział różami?
Ale ja nie mówię, że masz, że masz tutaj kłamać. Nie. Tylko ty w każdym odcinku marudzisz. I chyba ludzie już cię dlatego oglądają, bo tylko marudzisz.
Nie, nie marudzę, bez przesady.
Pagan.
Pagan, tajemnica Roanoke.
Kupiliśmy sobie dodatek, bo wreszcie się pojawił dodruk. Kupiliśmy dodatek za palisadą i w środku schowaliśmy jeszcze wszystkie małe dodatki karciane.
Mhm.
Wszystkie pudełka.
Wszystkie pudełka.
Już nie wiem, czy je zmieszczę.
Dużo tych pudełek.
Siedem powinno być, tak? Dodatek za palisadą i te malu-, malutkie dodatki przed nami. My oczywiście mamy już wcześniej zakupionego, w sensie mamy Pagana od wydawcy, mamy zakupione dodatkowe komponenty, te właśnie drewie-, drewienkowe.
Drewienka.
No i zakupiliśmy teraz jeszcze matę, bo się pojawiła.
Nie zrobiłem tego błędu jak z nieświadomym umysłem, od razu po prostu kupiłem, bo, bo żebym później nie marudził, no.
No, żebyś nie marudził.
Czy będziemy grali na tej ma... No nie, ładna jest ta mata. W sensie pasuje do tej gry.
No tak, no plus od razu masz jakby całą pomoc, tak?
Plus mamy miejsce napisane, co jakby robić po kolei, gdzie mogę sobie żetony poukładać. Wszystko tutaj na tej macie jest. No fajnie wygląda.
Więc tu nie będziemy zbyt dużo mówić, tylko chcieliśmy się pochwalić, że mamy wszystko.
Tak, bo na razie no nie zagraliśmy jeszcze, ale to jest właśnie gra, która mi się bardzo spodobała. Mimo że ja na przykład nie lubię takich dwuosobowych gier karcianych. Ale to nie jest pojedynek. To jest właśnie to. To jest taka dedukcja trochę. Bo wiecie, łowca gra inaczej niż wiedźma. Wiedźma chce wy-, spełnić rytuał, łowca chce wywnioskować jakby na kim wiedźma chce ten rytuał spełniać. Zagrywamy sobie te żetony, musimy mieć ich konkretną ilość, żeby je wymieniać na inne, żeby robić konkretne następne rzeczy. I to mi się na przykład tutaj bardzo podoba. Bardzo lubię tę grę. Ja zawsze, ja grałem zawsze łowcą, nie?
Tak.
Łowcą, a ty wiedźmą. Trzeba będzie zagrać na odwrót.
Nie.
A nie, dobrze. Ja już jestem <laughs> przyzwyczajony do łowcy, ja już wiem, co ja mam robić, więc może dlatego, ale, ale to tak mamy pół na pół, bo tak pół na pół wygrywamy.
No.
Raz ty, raz ja, więc... Ale fajnie. To na przykład bardzo lubię tę grę. I to jest tak. Jedziemy do Japonii. Z założenia powinno mi się podobać. A się nie spodobało. Pagan z założenia powinienem powiedzieć, że mi się nie spodoba. No bo jest jakąś dwuosobową grą, która ja do dwuosobowych gier to jestem tak nie, negatywnie nastawiony, zwłaszcza jak to jest jakiś pojedynek, bo w pojedynki to ja w ogóle taktyczne, w ogóle nic nie potrafię, więc ja zawsze przegrywam. To już na pewno, to już wiadomo, dlaczego jestem negatywnie nastawiony. Ale tutaj mi się to podobało.
Okej.
Przez tą dedukcję, przez ten taki, taką tajemnicę, to, że ja muszę coś tam wywnioskować, to, że mogę coś zablefować, chociaż nie umiem blefować, ale coś mogę.
No to jest tajemnica Roanoke.
Bo nie wiadomo, o co chodzi. Roanoke to takie słowo było w Croatoan. Nie, Croatoan to było takie słowo napisane.
Mhm.
Był taki sezon American Horror Story, sezon szósty.
No tak.
No fajny, bardzo podobał mi się. Wyglądał jak dlaczego ja. Słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Krótko, zwięźle i na temat. Mamy postaw kawkę. Jak chcecie, możecie wbijać, jak nie chcecie, nie musicie, nikt was do tego nie zmusza. <laughs> Każdy ma wolną wolę.
Piotrek jest marketingowcem po prostu roku.
Najlepszy jest taki marketing.
No tak.
Nie, chociaż mówi się, że najlepszy jest szeptany.
Szeptany.
Postaw kawkę.
Szeptam wam.
To by było na tyle. Wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. Nie strzelajcie, żeby zwierzęta się nie stresowały. Nie tylko te domowe, ale też wszystkie zwierzęta. Wyobraźcie sobie, że to jest naprawdę olbrzymi huk, zwłaszcza dla tych wszystkich zwierząt, które na przykład żyją w moim wrocławskim ogrodzie zoologicznym. Więc, yy, więc dbajcie o...
Prezes w moim. <laughs> Wyślę prezesowi.
Yy,
Panie, <laughs> ten, ten educator to sobie przywłaszczył.
bo to jest mój ogród zoologiczny. To jest mój ogród zoologiczny. Każdy o tym wie. To by było na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej, pa pa!
Hejko.